Twoje dziecko znowu wkuwa słówka do testu i kończy z takim wyrazem twarzy. Stop! Tak to wyglądało dziesięć lat temu. Dziś dzieci uczą się tak. Szybko, łatwo i przyjemnie. pięć minut dziennie z aplikacją Quizlet i słówka magicznie zostają w głowie. A teraz pokażę Ci, jak jej używać ze swoim dzieckiem. Wystarczy, że wejdziesz w aplikację Quizlet. Wybieramy sobie aplikację Quizlet i wpisujemy Brainy cztery Unit sześć, czyli tytuł naszego podręcznika i rozdziału. Pojawiają nam się zestawy, mamy fiszki, yy, możemy się uczyć. Później mamy ucz się, czyli kilka opcji do wyboru. Możemy dać test, skonfigurować go można dowolnie, jest prawda, fałsz, ale jak nam nie odpowiada, konfigurujemy go inaczej, czyli wybieramy sobie wielokrotny wybór. I mamy różne opcje. Ok, jak chcemy zakończyć test, to klikamy po prostu zakończ test. Następną opcją jest opcja gry Memory. Wybieramy sobie po prostu pary. Każdy wie, jak gra w memorki. I najlepsza, klocki. Po ułożeniu trzech klocków pojawia nam się słówko, które trzeba wpisać, jeżeli chcemy dostać następne klocki.